Pierwsza pomoc to nie tylko wiedza. Pierwsza pomoc to też dobre codzienne nawyki. Pracuję w ratownictwie od dwudziestu lat. trzynaście lat prowadzę szkolenia z pierwszej pomocy i na każdym szkoleniu zawsze mówię: załóż rękawiczki. No i przez lata wszyscy przekonywali mnie, że się nie da. Nie da się. Nie da się mieć ze sobą rękawiczek. Teraz się okazuje, że się da. Yy, wszyscy zakładają rękawiczki bardzo dobrze. Yy, noszą je ze sobą. My też od lat polecaliśmy prosty sposób, żeby mieć te rękawiczki zawsze ze sobą. Breloczek do kluczy z rękawiczkami. Jednym to się podobało, inni się z tego śmiali. Teraz pewnie wszyscy, co mają, doceniają. Niech nam to zostanie na zawsze. Niech się nie skończy wraz z pandemią. Rękawiczki dają ci bezpieczeństwo i możliwość podejścia do poszkodowanego, który może być chory, również mógłby potencjalnie cię zarazić. Udzielamy pierwszej pomocy zawsze i bezpiecznie.